Cześć! <laughs> Witajcie. E, witajcie w audycji BoonBox. Moim gościem dzisiaj jest Jan Borysewicz we własnej osobie. Dzisiaj rozmawiamy o Ameryce. Trochę, bo jest tytuł e, ostatniej piosenki, którą, e, którą wydałeś, na którą LadyPank wydało i którą ty śpiewasz. To jest, co było inspiracją. Znaczy podejrzewam, że inspirujesz się Ameryką od dziecka, jak każdy normalny <laughs> nastolatek, który wyrósł w latach tam siedemdziesiątych, osiemdziesiątych, prawda? Gdzie fascynacja całą muzyką amerykańską, kulturą amerykańską i nie tylko i tymi, wiesz, dżinsami, których u nas nie było, i tą Coca-Colą, ta, która nawet tam gdzieś się pojawia w tekście piosenki na początku.
Tak, widzę, że dokładnie rozumiesz temat tej piosenki, ale zaraz o niej opowiem.
No właśnie, i teraz co? Właśnie po, po trzydziestu pięciu latach, bo tam byliście tam, nie wiem, czy to był pie-, pierwszy raz, w każdym razie widziałam wasz wywiad na American Bandstand, to taki jest właściwie jak tutaj Top of the Pops. Jak ktoś zagra na tym, tym programie, to naprawdę może osiągnąć światową sławę, tak? Czy sobie kiedykolwiek wyobrażałeś, że trzydzieści pięć lat później, że takie zmiany powstaną w obu krajach, w naszym i w tamtym, w Ameryce?
To zacznijmy od początku. W takim razie to zaczęło się od tego, jeżeli chodzi o ten utwór Ameryka, zaczęło się od tego, że ponad dwa miesiące temu, jak zobaczyłem w telewizji te akcje, które odbywały się w Stanach Zjednoczonych po zastrzeleniu tego czarnoskórego, doszedłem do wniosku, zacząłem sobie robić jakby takie, ja byłem przerażony tym, co się dzieje. I, i szczerze mówiąc, pierwsze, co mi przyszło do głowy, to jak to, jak to się stało, jak to jest możliwe, żeby po tylu latach ludzie wyszli na ulicę i to w zasadzie się dzieje na całym świecie. A to przepraszam, że Ameryka jest dla mnie takim symbolem i zawsze była symbolem demokracji.
Mhm.
I natomiast nie wyobrażałem sobie, że jeszcze dożyję takich czasów, że ludzie wyjdą na ulicę i zaczną walczyć o swoje takie elementarne prawa w ogóle, o wolność, demokrację, o równość.
Takie, które wydawały się, że już są...
To już jest pozamiatane, że już to już to mamy, to już to mamy, możemy się tylko dalej cieszyć z tego i rozwijać to w taki sposób, że będziemy jeszcze mądrzejsi.
To już, tak, już.
A nagle staliśmy się totalnymi bałwanami.
No.
I, i, i skojarzyłem sobie swoje dzieciństwo, jak zacząłem grać na gitarze i marzyłem o tej Ameryce, to wszystko naraz. Ja jestem muzykiem, ja komponuję, więc moja wyobraźnia jest bardzo taka wszechstronna, prawda? Ja to widzę dookoła, wszystko, co się dzieje w danym momencie. I tak sobie przypomniałem, że jak ja zacząłem grać na gitarze i słuchałem w Radio Luxemburg tego Hendrixa, czy Davisa, Coltrane'a, takiej muzyki w ogóle dziwnej, ja nie słuchałem na przykład The Beatles w ogóle, słuchałem, tak jak jest w tej piosence, Hendrixa, Coltrane'a, Davisa, potem z Led Zeppelin, to był, tak, to był taki mój świat muzyczny. I marzyłem w ogóle o tym, żeby się kiedykolwiek znaleźć w ogóle w tej Ameryce. I tak sobie pomyślałem wtedy, mówię, Jan, po prostu Na takiej zasadzie, że już tam nie chcę jechać. To pierwszy, pierwszy mój odruch taki.
Że, bo, że nagle się boisz jechać do Ameryki, nie? Właśnie.
Nie, nie, że, nie, że się boję, nie, że się boję, bo szczerze mówiąc, ja, ja szczerze powiem, że ja bym stąd też chciał wyjechać, ale teraz już nie ma gdzie.
Nie. Tylko że nie masz takiej... Mhm. <laughs>
Właśnie to jest najgorsze, że, że to, co się stało w ostatnimi czasy w, na świecie, jest przerażające w ogóle. Świat jest podzielony na maksa. W Polsce ludzie są podzieleni, my jesteśmy podzieleni, Ameryka jest cała podzielona. Nie, jakby tego nie akceptuję, ja tego nie akceptuję i ten utwór jest smutnym utworem w sumie, bo on pokazuje, że, że jednak są takie marzenia, że się walczy, że ta Ameryka i nagle, i nagle patrzysz w ogóle, no ten zapach, y, y, znaczy smak Coca-Coli, prawda, ta muzyka, która jest i nagle patrzysz na to wszystko, co się dzieje, ona płonie, ta Ameryka.
No tak.
I to w zasadzie te, ta Ameryka jest takim symbolem tej, tej, tej demokracji, która w ogóle cała płonie gdzieś na całym świecie w ogóle. Wszędzie są jakieś takie zamieszki, które, które wprowadzają niepokój.
Właśnie, no.
Myśmy się jako ludzkość pogubili, według mnie. Ja mam sześćdziesiąt pięć lat i staram się myśleć pozytywnie na tyle, żeby, żeby nie dać się zwariować i, i, i nigdy nikogo nie skłócić.
Mhm.
Dlatego trzeba też bardzo uważać. Ja bardzo szanuję innych opinie, bardzo szanuję to, jeżeli ktoś ma inne zdanie ode mnie, bardzo to szanuję. Ja się mogę nie zgadzać z tym, ale mogę rozmawiać na takiej płaszczyźnie, że nie będziemy się bić ani kłócić o to, tylko będziemy rozmawiali i może któryś z nas albo razem dojdziemy do wniosku, że słuchaj, a może ty masz rację i ja mam trochę racji, więc to połączmy.
Mhm. Mhm.
Więc ja uważam, że to jest, że to jest jedyne wyjście, ale takiego wyjścia na dzień dzisiejszy, przepraszam, ale ja nie widzę.
No właśnie.
I dlatego, dlatego ten utwór...
Właśnie, bo ludzie przestali słuchać siebie nawzajem, prawda?
Tak, dokładnie. I dlatego, i dlatego właśnie ten utwór daliśmy jako pierwszy z, z dwóch powodów. Z tego powodu, że ja czterdzieści lat temu, bo to będzie płyta na czterdziestolecie zespołu LadyPank i trasa koncertowa, czterdzieści koncertów w przyszłym roku, więc ja tak sobie pomyślałem, że trzeba było to połączyć, bo akurat ta sytuacja w tej chwili i, i z tymi wyborami i to, że ja pierwszy utwór zaśpiewałem, zakładając zespół czterdzieści lat temu Małą LadyPank, tak pomyślałem, że może po czterdziestu latach warto by było wrzucić po prostu ten utwór. To nie jest utwór, który odzwierciedla całą płytę. On, on odstaje trochę od tych numerów, które są, ale tak czy inaczej ta cała płyta jest inna od dotychczasowych płyt zespołu LadyPank. Ponieważ ja komponuję wszystkie utwory, zmieniłem jakby wszystko tutaj. Zmieniłem i producenta, zmieniłem nastawienie moje jako kompozytora do utworów nowych. Będziecie Państwo zdziwieni, że, że tak, zrobiłem, ale uważałem to za jedyną słuszną drogę, ponieważ ja jako kompozytor zacząłem się rozwijać przez te wiele lat i też nie chciałem stanąć w miejscu, żeby stworzyć coś, co już było, co już zrobiłem, żeby tego nie powielać. Brzmienie oczywiście LadyPank Tutaj troszeczkę też ulega, ale kompozycje są moje, one, one są, czuć, że one są moje. To myślę, że to jest najważniejsze.
Mhm.
Większość utworów jest śpiewanych przez Janusza Panasewicza, więc to będzie od razu jakby wiadomo, że to jest LadyPank. Mój wokal tutaj powoduje to, że jest pewien taki, no nie wiadomo, kto to gra, prawda, w pewnym momencie, ale
Nie, no też, też znamy twój głos. Przecież ty zaśpiewałeś pierwszą, pierwszy mała, mała Lady Pank, to ty śpiewasz, prawda? Czy, no, no właśnie, więc wasz pierwszy, no jeszcze jak nie było Panasa, prawda?
tak, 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 tak. No to jeszcze, jeszcze, ja, jeszcze, ja, jeszcze, jeszcze Panasa nie było, tak, to prawda.
No. Wyście zagrali na początku waszej kariery koncert w Londynie, który właśnie był podobno koncertem zagranym do brytyjskiej publiczności. Jeszcze na, jaki to był klub, pamiętasz?
Nie, nie pamiętam.
Nie pamiętasz, może on już nie, nie wiem, czy on jeszcze istnieje.
To był, to był bardzo znany klub, piękne miejsce naprawdę, ale myśmy mieli straszną tremę.
Tyle.
Pamiętam, że mieliśmy straszną te, tremę, i, ale nas bardzo, bardzo dobrze nas przyjęli na tym koncercie.
A wyście zagrali wtedy te piosenki po angielsku czy po polsku?
Nie, po angielsku, po angielsku.
Po angielsku.
No musieliśmy, bo to było, musieliśmy, bo to było w kontrakcie.
Pana śpiewał po angielsku, no, no.
Ja, ja w ogóle uważam, że ta płyta, ta amerykańska płyta, którą wydaliśmy z firmą M C A, to, to była lekka pomyłka w ogóle, że zmienione zostały teksty w ogóle Andrzeja Modlińskiego. One według mnie powinny,
Także one nie były, one nie były przetłumaczone, tylko one zupełnie o czymś innym mówiły, tak? Właśnie to.
one powinny zostać takie, jak Andrzej napisał, i uważam, że większość ludzi by lepiej to odebrała niż, niż te tłumaczenia w ogóle. No, e,
Tak, bo z tego, z tak zwanego mniej niż zero powstało minus, minus zero, so mi, minus zero, tak?
nie,
To w ogóle i, i piosenka bardziej była o kobie-, o jakiejś dziewczynie niż o tym, myślisz może, że więcej coś znaczysz, gdy masz rozum, dwie ręce i chęć, prawda?
to, to nie było. Tak, tak, dokładnie.
Taka, taka fajna y, linijka, a zupełnie nieprzetłumaczona, zupełnie nieoddana, tak, wtedy.
Tak, a do tego jeszcze to jest o dziewczynie, a Zbigniew, Zbigniew Rybczyński, który był bardzo zły na, na tą Polskę taką starą, prawda, to jeszcze zrobił, zaczyna się teledysk, teledysk od wąchania kiełbasy na Manhattanie na takim stoliku. Także w ogóle ludzie nie wiedzieli, o co chodzi, jak to kiełbasę jedzą, gdzie, ale co, co jest grane.
Ja wiem, ja wiem. Tak, tak, ten, ten teledysk jest śmieszny.
Gdyby było normalnie less than zero, gdyby było less than zero, to, no to,
No właśnie. No, no i tak, tak, by była bardziej punkowa właśnie, byłaby bardziej, wiesz, punk, lady punk, bardziej punkowa by była ta piosenka, a nie taka, wiesz, tak bardziej miałka o jakiejś tam dziewczynie, która myśli, że jest lepsza niż jest, tak?
to, to by było inaczej. No, ja, ja bardzo żałuję, że ugrzeczniona. Tak, ugrzeczniona.
A, a to takich piosenek już dużo wcześniej powstało, prawda? No i też ten, no tak, później ten jamnik z tą kiełbasą na koniec tego teledysku gdzieś tam pod ten różowy czołg ucieka i to już jest komiczne, nie?
A nie wiem, czy zwróciłaś uwagę, że na tym, w tym teledysku brała udział Małgorzata Potocka.
Tak, tak, no już powiedziała, Bo tam się dobrze prezentuje, szczególnie jak na lufie tego czołgu się obraca i wisi na niej. No ale tak, no właśnie, to mniej, ale powiem ci, że macie, mój, mój kolega Afrix jest, wygląda jak Jimi Hendrix, gra na gitarze, też jest czarny, ma takie duże afro i bardzo, jest dużym fanem Lady Pank i ma tą, wiesz, tą płytę sobie ściąga i nawet gra, mało tego, on się nauczył grać, słuchaj, on, wiesz, wszystkie te piosenki jest w stanie zagrać właśnie wasze z tej, z tej, z tej płyty, nie? Więc e, mówi, że jest, jesteście jego, pa, parę mu, wiesz, tam przedstawiłam polskich zespołów i on mówi, że jesteście jego ulubionym polskim zespołem zdecydowanie.
Proszę go uściskać ode mnie.
Może to, to też może, wiesz, on naprawdę, on <clears throat> wygląda jak młody Jimi Hendrix i, i gra Lady Pank. Przyjechałeś właśnie do tej, do tej Ameryki, dostaliście ten kontrakt. Jak myślałeś, znaczy jakie, jakie było to zderzenie właśnie z tym, wiesz, z tym innym wtedy bardzo światem, tak, do, do, do Polski. Też ten show biznes był taki, no, to był faktycznie biznes, tak, jak u nas to było takie trochę, wiesz, no nie było takiego profesjonalnego, tak, biznesu. Tam to, mi się wydaje, za tym stała już wtedy cała maszyna. Jakbyście się zderzyli z tą maszyną, to jak to odebrałeś?
Ja, szczerze mówiąc, ja to odebrałem w taki sposób, że chciałem jak najszybciej wracać do Polski, ponieważ my w ogóle nie byliśmy przygotowani na to, żeby w Stanach występować jako gwiazdy. Ja w ogóle nawet nie wiem, czy ja miałem ochotę na to. Ja się czułem bardzo polski i będąc tam zwróciłem uwagę na kilka rzeczy takich, które mi się nie podobały, czyli na przykład wożenie nas po, po fryzjerach, zmienianie nam fryzury, dali nam na przykład dwóch wspaniałych muzyków, ale dali nam po to, żeby, żeby z nami współpracowali, żeby trochę pozmieniać w ogóle coś w muzyce. To już się zaczęło robić tak, jakby za chwilę ten zespół miał nie być tym zespołem. Więc ja, tak jak mówię, my byliśmy ten pierwsze, pierwsze dwa tygodnie na, na tej, na tej promocji płyty, na, na tym kontrakcie i po, w ciągu tych dwóch tygodni miałem naprawdę ochotę wyjechać stamtąd, bo to była tak niesamowita charuwa, a my w momencie byliśmy takim, że byliśmy tutaj na totalnym topie, a tam jakbyśmy musieli zaczynać wszystko od początku.
Mhm. Od początku, no.
I, i, to, i, i to, i te zmiany jak gdyby, które miały być prowadzone w zespół muzyczne, więc takie rzeczy mi nie odpowiadały. Myśmy już potem nie wrócili tam z powrotem do Ameryki. Było wielokrotnie ponawiana prośba, żeby, żeby jakby wracać, pracować dalej z tymi samymi agentami, którzy nas tam sprowadzili, ale ja cały czas mówiłem nie. Nawet padła taka kiedyś propozycja, żeby, żeby wrócić z zespołem jako Lady Pank, ale zmienić wokalistę na amerykańskiego. Nawet coś takiego było. Więc wiele razy było ode mnie słowo na nie.
Mhm, mhm.
Czasami są gdzieś tam takie plotki, że myśmy mieli występować z, z, przed Madonną. Była taka sytuacja, była taka propozycja, ale to jeszcze jak Madonna nie była w ogóle znana. My oczywiście też nie w Ameryce, ale e, e, Nie doszło do tego. Tych propozycji było dużo. Jeszcze po tym, jak byliśmy w Stanach, nagrałem utwór Zawsze tam, gdzie ty. Ten utwór został nagrany z amerykańskim wokalistą Paulem Bolgerem. Wspaniale on to zaśpiewał. I ja w ogóle nie chciałem dawać tego numeru na płytę LadyPank, tylko my mieliśmy z, ja miałem zostać w Ameryce przez jakiś czas i założyć zespół polsko-amerykański i grać właśnie z Paulem, jakby to miał być pierwszy singiel. Właśnie też przez firmę M C A dostałem taką propozycję, ale też po jakimś czasie, na początku chciałem to zrobić, ale potem mówię, nie, wracam z zespołem i jednak będziemy, będziemy tutaj kontynuowali.
I chcieli się tam w tej Ameryce zatrzymać za wszelką cenę, widzę.
Tak, trochę, trochę było, było takich, tak, takie było, wiesz, czarowanie. Było takie czarowanie, ale ja mam coś takiego w sobie, że ja, że ja lubię mieć coś swojego w ogóle, bo to jest, bo to jest moje w ogóle, ta moja gitara w ogóle, to moje brzmienie, to moje, te moje kompozycje, to jest coś, co y, szkoda by było, żebym ja po prostu to gdzieś zmieszał z kimś innym, prawda? I dlatego stąd taka decyzja, a nie inna, ale nie żałuję, naprawdę. Ja jestem człowiekiem spełnionym, a, a wręcz y, szczęśliwym, dlatego że cały czas y, pracuję nad sobą i wierzę, że ta droga jest jeszcze daleka przede mną, taka, która, y, która mi jeszcze otworzy oczy szerzej w ogóle na, na muzykę, na kompozycję, na nagranie na instrumentach.
No teraz tak jak teraz rozmawiam z tobą, to mi trochę y, przypominasz y, Nile'a Rodgersa, następnego, wiesz, takiego y, wybitnego gitarzystę, który ma właśnie to swoje brzmienie i y, to swoje brzmienie jest w stanie tam z różnymi y, y, artystami tak pomieszać, ale zawsze wiesz, że to jest on, że to jest on gra, wiesz, czy to jest Daft Punk, czy to jest inny, wiesz, rekord.
Tak.
I ma też takie podobne podejście.
No, grał też z Davidem Bowie, tak?
No, no, wiesz, on wyprodukował właśnie ten Let's Dance, ten, tą płytę z Duran Duran, Madon-, Madonny Like a Virgin, nie?
Tak, tak, tak. Tak.
Od, i później, a później właśnie, wiesz, tą ostatnią płytę Daft Punk, gdzie, gdzie jest Get Lucky, tak? Tak. I powiem ci, że ono właśnie te, też to, to łączy taki, taka pasja do od, od, wiesz, odkrywania nowych rzeczy, właśnie tego, wiesz, no, ta w sobie taka pracowitość, ale właśnie to, to, że ty, no ty się zapominasz, widzę, w tym świecie, tak?
Tak, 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 tak.
Jak już zaczniesz, jak usiądziesz pewnie, wiesz, do gitary, do komputera muzycznie, to osiem godzin, nawet nie wiesz, kiedy ci minęło, tak?
Dokładnie, dokładnie tak jest, tak.
No, no właśnie i, i to wiesz, i to obojętnie właśnie, czy, czy masz osiemnaście lat, czy wiesz, czy pięćdziesiąt, to, yy, to po prostu cały czas szukasz, tak? Cały czas się chcesz czegoś nauczyć, czegoś nowego, tak?
Tak, ja mogę coś powiedzieć na ten temat, bo ja widzę, że ja się starzeję, prawda? To widać codziennie, patrzę przed lustrem, że jak się zmieniłem.
Ale tu w środku, daję ci słowo, że jestem cały czas taki sam chłopak, który wziął, złapał gitarę do ręki i zaczął grać. Ja, ja to cały czas mam w środku.
Mhm.
To jest najbardziej dla mnie pocieszające, bo znam takich moich kolegów z dzieciństwa, z którymi naprawdę no już, a, no tego, no to masz fajnie, bo grasz, masz zespół, a ja to w ogóle nie jest. Taka jakby pełna rezygnacja w ogóle. A ja tą, a ja tą cały czas mam jakby tą, y, tą taką iskierkę, prawda, że ona chce, ta iskierka, która powoduje to, że cały czas mi się chce grać i uczyć się. To jest to, to, co robiłem przez wiele lat.
Mhm.
Żeby istnieć tyle lat, trzeba też walczyć.
Mhm.
Nie można siedzieć w domu.
Mhm.
Ja nigdy nie liczyłem na to, że na menadżera, który na przykład on ma mi załatwić koncerty i tak dalej. Ja większość rzeczy w ogóle załatwiałem poprzez jakby albo rozmawianie z menadżerami, z którymi pracowałem, albo dużo rzeczy załatwiałem sam, bo, bo yy, naprawdę trzeba mieć dużo, yy, dużo takiej w sobie, wiesz, no, mocy, żeby to wszystko udźwignąć.
Mhm.
To nie jest takie proste trzymać zespół czterdzieści.
Mhm. Że nic nie jest na, na talerzu podane, no właśnie.
A nie jest absolutnie.
Mhm.
Tu zwłaszcza teraz to można zaobserwować, jak mamy pandemię w ogóle i ze strony rządu nie ma żadnej pomocy dla artystów.
Mhm. Mhm.
To jest skandal po prostu.
Mhm.
To jest skandal.
Mhm. Będzie takim hymnem przez jakiś czas, przynajmniej w, w moich programach wasza piosenka Ameryka płonie, bo e, też właśnie się, e, no bo jest to ważne, co się tam dzieje, to ma wpływ na, na resztę, na resztę świata, tak jak my oglądamy, wszyscy ogrom-, oglądamy, prawda, e, hollywoodzkie filmy i stąd mamy ten w ogóle ten image Ameryki, tak, że a później że jedziesz tam i do końca nie jest tak samo, że są miejsca, które poznajesz, ale nie jest to aż tak wszystko, e, wiesz, e, dobrze oświetlone i takie czyste, tak, i takie błyszczące jak na filmach, więc jest to, e, więc cała ten, e, to jest taka propaganda.
Iluzja to jest, pani, to jest iluzja, to jest iluzja.
No właśnie, nie? To jest taka, taka jakby, y, y, propaganda, która jest od trzydziestu, czterdziestu lat, prawda? W pewnym sensie, tak? Em, tak samo, co prawda wy mnie się kojarzycie bardziej jak, jako takie te młode lady punk, e, e, bardziej się z brytyjską kap-, e, z brytyjskimi kapelami w ogóle kojarzyliście, e, z wyglądu, nawet, bo ty i pana macie takie, e, takie wyrzeźbione, e, wiesz, e, chude, takie chude twarze i taki, wiesz, e, wyglądaliście na Angolii. E, bardzo nawet nie wiem, czy jakbyście tu gra-, grali ten pierwszy wasz koncert, czy, mm, czy ludzie wiedzieli, że wy jesteście z Polski, czy po prostu, że skądś tam jesteście, ale nie wiadomo skąd.
Nie, no wiedzieli, wiedzieli.
Wiedzieli to specjalnie.
Wiedzieli, bo były, były, były plakaty w ogóle Polish Band, także było, wszyscy, wszyscy mieli świadomość, na kogo przychodzą, tak.
Mhm. No właśnie, czyli, e, i tak jak mówisz, em, Że w Ameryce jakby chcieli, e, wami zastąpić The Police? W pewnym sensie jak się Police jak, e, rozpadło, jak Sting od, odszedł od nich?
Tak, tak, tak.
Czy, czy to był dosłownie taki...
Tak, tak. Trochę tak. No to właśnie mówię, no, oni, oni chcieli to i zastąpić trochę jakby Police i trochę zrobić z nas taki inny zespół trochę niż my byliśmy.
Tak?
No więc no to dla mnie to było coś potwornego w ogóle.
Mhm.
No, tak jakby to jest takie moje dziecko, które ja stworzyłem, w ogóle nagle już to widzę, jak to ma wyglądać, jak ktoś ci przychodzi i mówi ci, zmienia fryzurkę, wiesz, i mówi, i, i przesuwa palce po gryfie, w ogóle zagra inaczej, no. No to już jakby nie jesteś, nie jesteś sobą, wiesz, nie jesteś sobą.
Aha, wręcz tak?
Także to...
Tak ci przesuwali palce wręcz. No bo, ym, tak? <laughs> Wręcz przesuwali ci palce, <laughs> także na zasadzie, że...
Nie, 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 mówię, mówię jakby, jakby, jakby ktoś ci przesuwał palce i mówił, nie tutaj trzeba.
Jak? Aha. No tak, no tak.
Nie, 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 do tego bym nie pozwolił, no.
Nie, bo może ktoś podszedł, ale wiesz, dos-, dostał gitarą, wiesz, przez głowę.
Nie, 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 nie.
Czy faktycznie s-, rzucaliście krzesłami w ZOMO z jakiegoś, e, hotelu?
Tak, tak, taka była, tak, tak, tak powstał w ogóle utwór Zamki na Piasku, dlatego że byliśmy z Andrzejem Mogilnickim, siedzieliśmy w, w pokoju hotelowym i pracowaliśmy nad jednym z utworów i nagle usłyszeliśmy straszny krzyk.
No właśnie.
E, to był stan wojenny i pod oknami w Krakowie, hotelu Cracovia, z, sam z ośmiu zomowców strasznie lało w ogóle takiego młodego chłopaka w ogóle, który płakał, krzyczał ratunku i tak dalej. No więc myśmy rzucili krzesłem w tych zomowców. No oni strzelili w nas jakimś takim gazem czy czymś w ogóle, no ale, ale oni, on chłopak zdążył uciec, także mieliśmy jakby taką satysfakcję.
No widzisz.
I, i wtedy usiadłem na parapecie, jest taki załzawiony od tego gazu i zagrałem właśnie.
No.
O to też takie było trochę z niepokojem w ogóle, z, trochę z, z nerwami, które przeżyliśmy.
Mhm. Trochę tak, taki ma, masz, taki machine gun trochę w tym jest, słuchaj, jakbyś taki miał, nie miałeś, nie miałeś karabinu, ale miałeś gitarę, żeby się z niej, wiesz, tak wystrzelić, no.
I, mia, i miałem gitarę i wykorzystałem gitarę jako karabin, tak.
No, no, tak, ty, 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 no, dokładnie, no widzisz. Płyta, którą zapowiedzią jest właśnie utwór Ameryka, kiedy się pojawi? Ym.
To jest płyta, która będzie nosiła tytuł L P czterdzieści, ukaże się w marcu dwa tysiące dwudziestym pierwszym roku, a cała trasa koncertowa czterdziestolecie LadyPank będzie czterdzieści koncertów na czterdziestolecie i będzie od września dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku. I potrwa przede wszystkim, znaczy prze, myślę, że potrwa ze dwa lata, bo mamy strasznie dużo zaległości do zagrania koncertów i w kraju, i za granicą.
Tak.
I wierzę w to, że to się wszystko uda.
Dobrze. No to w takim razie powodzenia i mam nadzieję, że te piosenki z tej płyty będą, e, równie dobre jak ten, który słyszałem, czyli Ameryka.
Pięknie dziękuję.
Dzie-, Dziękuję ci serdecznie, e, za rozmowę. No i p-, wracaj do pracy, wracaj do pisania. Czekamy na więcej dobrych po prostu piosenek, nie?
Pięknie, pięknie. Dziękuję, pozdrawiam serdecznie wszystkich.
Dziękuję.